To będzie film o motywacji. To będzie kanał o motywacji.
Zajączki. Jeden, drugi. A ja biegnę dalej. To będzie kanał o walce. Walce z samym sobą. O przegranych z samym sobą i o wygranych. O tym, jak to będzie, kiedy w końcu będzie dobrze. A ja tak na dobrą sprawę dopiero zaczynam jakkolwiek wdrażać swoje noworoczne plany. Wszędzie śnieg, więc technicznego nie zrobię. Czepię kilometry, korzystając z miękkiego podłoża. I tak od dwóch lat walczę i zobaczymy, co będzie dalej. Chcę zrobić taki dziennik i potem, gdy w końcu osiągnę to, co potrzebuję, tego, co chcę, to żeby mieć z tego dobrą pamiątkę. A być może jeszcze komuś też doda to siłę.
Cele na tego parkruna były trzy. Pierwszy, nie dać się zagrzać na samym starcie, co się udało. Drugi, nie dać się zdublować na tych krótkich pętlach, co się udało. Trzeci, dobiec poniżej trzydziestu minut, co się udało.